Chciałbyśmy jeszcze przez chwilę, drodzy, spojrzeli do Słowa Bożego i zwrócili swą uwagę również na słowo związane z tą pamiątką Wieczerzy Pańskiej, która nam pokazuje śmierć Chrystusa, która nam przypomina o tym, dlaczego Pan Jezus przyszedł na ziemię, która mówi o tym wspaniałym dziele odkupienia człowieka. Apostoł Paweł w liście do Tytusa w drugim rozdziale, w jedenastym wierszu mówi, że objawiła się łaska Boża zbawienna dla wszystkich ludzi, nauczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności, światowych pożądliwości na tym doczesnym świecie, wstrzemięźliwie, sprawiedliwie i pobożnie żyli, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Chrystusa Jezusa, który dał samego siebie za nas, aby nas wykupić od wszelkiej nieprawości i oczyścić sobie lud na własność, gorliwy w dobrych uczynkach. Drodzy, zbawienie, które z łaski Pana naszego Jezusa Chrystusa dokonało się w naszym życiu, dało nam początek nowego życia. Pozwoliło nam wejść na nową drogę życia i rozpocząć, Słowo Boże mówi, bieg, wyścig. Wyścig, który ma swoją metę, swój cel. A tym celem jest życie wieczne w niebie. Często w życiu chrześcijan, którzy dobrze rozpoczęli, pojawia się błędne przekonanie, że jeżeli Bóg ich wybawił z niewoli grzechu i postawił na nowej drodze życia, to teraz obojętnie jakby nie żyli, jakby nie prowadzili swojego życia, to i tak w końcu dojdą do, do mety, do celu, osiągając to, do czego Bóg ich powołał. Jednakże Słowo Boże mówi coś innego, drodzy, a zarazem ostrzega przed lekceważeniem Bożych zasad ustanowionych w tym wyścigu. To nie jest wyścig, którym my możemy ustanawiać swoje własne zasady, jeżeli chcemy dotrzeć do końca. Ale jest to wyścig, którym sam Bóg ustanowił swoje zasady. I co mówi Słowo Boże? Tak biegnijcie, abyście nagrodę zdobyli, abyście przypadkiem sami nie byli odrzuceni. Rozpoczęliście w duchu, pyta się Paweł, a teraz na ciele kończycie? Rozpoczęliście dobrze. Dlaczegoż więc źle kończycie? Pan Jezus mówi w związku z tym, czuwajcie i módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie, aby lampy wasze były zawsze pełne oleju.
Gdy oblubieniec przyjdzie po swoją oblubienicę. Bo jeżeli nie będą pełne oleju, to co się stanie? Nie znam was, mówi Pan do pięciu głupich panien. I teraz bardzo ważne pytanie pojawia się. W jaki sposób możemy osiągnąć cel, drodzy, do którego Pan Bóg nas powołał? W jaki sposób możemy my odnieść zwycięstwo w tym biegu życia, które rozpoczęliśmy? W jaki sposób możemy odnieść zwycięstwo nad szatanem, który czyni wszystko, aby zwieść i wybranych? W Piśmie Świętym znajdujemy, drodzy, wiele jasno określonych przez naszego Boga zasad, których musimy się trzymać, jeżeli chcemy dotrzeć do końca biegu, jeżeli chcemy osiągnąć cel swój. Na przykład Pan Jezus mówi, nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz tylko ten, kto pełni wolę Ojca w niebie. Nie swoją wolę, ale wolę Ojca w niebie. W innym miejscu Słowo Boże mówi, z bojaźnią i ze drżeniem zbawienie swoje sprawujcie. W innym czytamy, dążcie do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana. Jednakże w naszym rozważaniu chciałbym, abyśmy spojrzeli na trzy rzeczy, które dały zwycięstwo nad szatanem i wprowadziły wielkie rzesze świętych do nieba. I o tych trzech rzeczach czytamy w Księdze Objawienia Jana w dwunastym rozdziale i chciałbym się nad tym przez chwilę skupić. W dwunastym rozdziale, wierszu jedenastym. Jan zobaczył wielką rzeszę świętych stojących przed tronem Bożym. I wiersz jedenasty mówi, a oni zwyciężyli go. Wcześniej jest mowa o diable. Zwyciężyli diabła przez krew baranka, przez słowo świadectwa swojego i przez to, że nie umiłowali życia swojego tak, by raczej je obrać niż śmierć. Pierwsza rzecz. Zwyciężyli diabła przez krew baranka. Drodzy, święci w niebie odnieśli zwycięstwo nad szatanem. Osiągnęli cel swojego biegu, wyścigu, do którego zostali powołani przez Pana. Nie dzięki swojemu chrześcijaństwu. Nie odnieśli zwycięstwa dzięki swojej pobożności, dzięki swojej mądrości, swoim zdolnościom czy jakimkolwiek innym rzeczom, które często się wprowadza i wprowadzają dzisiaj chrześcijanie do swego życia i do e, Kościoła.
Ich zwycięstwo zostało oparte na złożonej, doskonałej ofierze Pana Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty, którego krew oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Tą drogą, drodzy, kroczył również wielki sługa Boży apostoł Paweł, który opierał swoje życie nie na tym, kim był, co posiadał, co potrafił, ale który swoje życie oparł całkowicie na krzyżu Golgoty i na złożonej na Golgocie ofierze Pana Jezusa Chrystusa. To on powiada, z Chrystusem jestem ukrzyżowany, żyję więc już nie ja, ale Chrystus żyje we mnie. I to było źródłem jego zwycięstwa. Całkowite oparcie się na śmierci Chrystusa. I na tym, że On, wypełniając go, zaczął go prowadzić w jego życiu. Wiedząc, drodzy, że tylko w Chrystusie ukrzyżowanym możemy odnieść zwycięstwo nad szatanem, Paweł umiłował Pana swego ponad życie swoje. W swoim życiu, w swojej służbie, jak czytamy listy, możemy zobaczyć, nie próbował pozyskiwać się przychylności ludzi, dostosowując Bożą Ewangelię do ich upodobań, czy też idąc na jakiekolwiek kompromisy z tymi ludźmi. Twierdząc na przykład, że nie musimy być zbyt radykalni w swojej wierze wobec tego świata, wobec tego, co świat oferuje nam. Twierdząc, że być może nie musimy tak bardzo trzymać się wszelkich zasad Słowa Bożego, ponieważ nie wszystkie są odpowiednie, właściwe do naszych czasów. Treścią życia i zwiastowania Pawła, jego chlubą, jego mocą, jego mądrością był Chrystus ukrzyżowany, mówi Paweł. Z jednej strony nieustannie narażało go to na wrogość, nienawiść i prześladowania, ale z drugiej strony, drodzy, to było źródłem jego zwycięskiego biegu, którego koniec już do niego się zbliżał. I dlatego z ufnością ugruntowaną w sercu jego przez Ducha Świętego mógł śmiało powiedzieć słowa zapisane w drugim liście do Tymoteusza w czwartym rozdziale. Albowiem już niebawem będę złożony w ofierze, a czas rozstania mego z życiem nadszedł. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem. A teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego.
To były wspaniałe słowa, które ten mąż Boży mógł powiedzieć, ponieważ jego życie było całkowicie oparte na mocy śmierci Chrystusa, w której odniósł i przez którą odniósł zwycięstwo w tym wyścigu swojego życia. Drodzy, Pan Bóg w krzyżu Chrystusa obnażył i obnaża prawdziwą naturę, prawdziwe oblicze tego świata i wszystkiego, co jest w tym świecie. W krzyżu Chrystusa Bóg obnaża również prawdziwą naturę twojego, mojego życia. I nic nie da się przemycić, ponieważ jest to zupełnie obnażone przed Bogiem i przed całym duchowym światem. Wszystko. Ale też w krzyżu Chrystusa Pan Bóg objawił wspaniałość natury Bożej, wspaniałość życia Bożej chwale. I z jednej strony krzyża, jak mówi Słowo Boże, jest trwoga i pomroka, straszliwa ciemność i nieprzenikniony mrok. A z drugiej strony krzyża jest wspaniała jasność i blask Bożej chwały. A pośrodku, między ciemnością i światłością, stoi krzyż Chrystusa, na którym baranek Boży zawisł, składając swoje życie w ofierze za grzechy twoje i moje. Pośrodku między ciemnością a światłością jest baranek Boży przelewający swoją drogocenną krew dla twojego zbawienia, dla twojego usprawiedliwienia, dla twojego oczyszczenia i uświęcenia. Pośrodku między światłością a ciemnością jest krzyż Chrystusowy, który powiada, że świat został zupełnie oddzielony od Bożej światłości i nie ma możliwości powiązania tych dwóch światów. Nie ma możliwości jakiegokolwiek kompromisu, jakiejkolwiek możliwości łączenia ducha tego świata z życiem według Ducha Bożego. Przelana na krzyżu krew Chrystusa mówi, że ty i ja możemy być tylko po jednej stronie krzyża. Albo po stronie ciemności, albo po stronie światłości. Krzyż Chrystusa powiada, że nie ma niczego pośredniego. Nie ma tak zwanych obserwatorów, ponieważ albo się jest po jednej, albo po drugiej stronie. Nie ma gruntu neutralnego. Dlatego Pan Jezus mówi, że kto uwierzy, zbawiony będzie. Ma żywot wieczny. A kto nie uwierzy, kto nie słucha Syna, już jest osądzony i nie ujrzy żywota. Tylko dwie możliwości. Jeżeli uwierzysz, będzie zbawiony. A jeżeli nie, już jesteś osądzony.
Lecz ci, drodzy, którzy zobaczyli kosztowność ofiary złożonej za nich na Golgocie i bezcennej krwi Chrystusa przelanej za ich grzechy, ci, którzy doświadczyli uwalniającej i oczyszczającej mocy krwi Chrystusa spod władzy grzechu, poszli za Chrystusem, odrzucając wszelkie zwodnicze i grzeszne wartości tego ziemskiego życia, stając się podobnymi do Chrystusa w Jego śmierci. Przez krew baranka ci święci stali się bliscy Bogu. Drodzy, we krwi baranka Bożego przelanej na Golgocie nabrali mocy i siły do walki z diabłem, gotowi dla Chrystusa ponieść wszelkie wyrzeczenia w swoim życiu, gotowi dla Chrystusa złożyć każdą ofiarę, nawet życie swoje, byleby tylko być z Nim na wieki. I dlatego też Jan mógł zobaczyć tak liczną rzeszę tych świętych w niebie. Ale czy wśród tej licznej rzeszy świętych pewnego dnia ten mąż Boży ujrzy ciebie, ujrzy mnie? To zależy od tego, po której dzisiaj stronie krzyża tak naprawdę całym sercem, całym życiem, całą myślą, duszą staniemy. Droga do zwycięstwa, drodzy, droga do osiągnięcia celu w górze w niebie wiedzie poprzez krzyż Golgoty. Poprzez chodzenie pod nieustannym przykryciem mocy krwi Chrystusa przelanej za twoje i moje grzechy, która mówi, że jeżeli chcesz się podobać Bogu, nie możesz być przyjacielem tego świata. Jeżeli chcesz być z Bogiem, nie możesz być z tym światem. I musisz odrzucić wszelką przyjaźń ze światem. Druga rzecz, która dała zwycięstwo świętym w niebie nad diabłem. A oni zwyciężyli diabła przez słowo świadectwa swojego. Święci w niebie, drodzy, odnieśli zwycięstwo nad szatanem, ponieważ nie zaparli się imienia swego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. I w mocy Ducha Świętego zwiastowali Bożą Ewangelię, Ewangelię Bożego Zbawienia dokonanego na Golgocie, z odwagą i mocą Ducha Bożego. Zwiastowali Chrystusa ukrzyżowanego jako jedyną drogę do zbawienia. Stali się mocni w Bogu, ponieważ swoje życie wraz z Chrystusem, który stał się dla nich jedyną wartością, jedynym pragnieniem, celem i miłością, ukrzyżowali dla swojego własnego ja i dla tego świata.
Dlatego też żyjąc w mocy śmierci Chrystusowej, nie lękali się gróźb ludzi, którzy zakazywali im, grozili śmiercią, jeżeli będą nauczać w imieniu Jezusa. Ale szli i głosili z odwagą Jezusa Chrystusa, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Drodzy, krew Chrystusa dała im w ich życiu trwały, mocny fundament, na którym stanęli mocno, a Słowo Boże stało się ich bronią, którą mogli odpierać wszelkie knowania szatana, oskarżenia i pokusy, skądbykolwiek one nie nadchodziły. To Słowo było rozkoszą ich serca. To Słowo stało się mocą w ich życiu i to Słowo Boże prowadziło ich od zwycięstwa do zwycięstwa. W pierwszym rozdziale listu do Rzymian czytamy słowa Pawła, który mówi: albowiem nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej. Jest ona bowiem mocą Bożą ku zbawieniu każdego, kto wierzy, najpierw Żyda, potem Greka. Nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej. Szatan, który wie, że nie jest w stanie przeciwdziałać krwi baranka Bożego i mocy Bożego Słowa, próbuje odwrócić serca chrześcijan, a nie tylko serca ludzi szukających Boga od Bożej mocy, od Jego Słowa, aby uczynić ich słabymi, aby uczynić ich podatnymi na wpływ tego świata, aby uczynić ich podatnymi na wpływ szatana i uczynić ich niezdolnymi do prowadzenia zwycięskiej walki z mocami ciemności, z władcą tego świata, szatanem. I dlatego też zachęca do zwiastowania Ewangelii przyjemnej dla ucha, miłej dla ludzi. Ewangelii nauczającej, że wiele jest dróg zbawienia. Ewangelii nie potępiającej grzechu, a zachęcającej do korzystania ze wszystkiego, co świat im daje. A więc Ewangelii, która nie będzie narażała na zniewagi, która nie będzie narażała na odrzucenie, która nie będzie groziła karą śmierci. Przyczyna drodzy duchowej słabości wielu w obecnych czasach zawiera się między innymi w tym, że słuchając Słowo Boże nie przyjmują go do swego serca i nie żyją według niego. Jakżeż często ci, którzy nazywają się dziećmi Bożymi, powiadają i postępują według zasady: czyń to, co uważasz za dobrze, za dobre, zarówno w swym osobistym życiu, jak i w życiu Kościoła. Gdyż wielu chrześcijan tak postępuje i ma się z tym całkiem dobrze. Postępuj według uczuć i ciała, a nie według wiary i ducha. Przyczyną porażek w duchowej walce jest coraz częstsze lekceważenie w tych małych, drobnych sprawach naszego codziennego życia tego, co mówi Pan Bóg.
Tym, czego dziś potrzeba nam, to jest potrzeba nam powrotu do Bożej Ewangelii. Powrotu do bezwzględnego posłuszeństwa i przestrzegania Bożego Słowa w swoim życiu i do śmiałego zwiastowania tej Ewangelii światu. Pan Jezus, odchodząc z ziemi, zwracając się do swoich uczniów, powiedział słowa, które zapisał ewangelista Marek w szesnastym rozdziale. Idąc na cały świat, głoście Ewangelię wszystkiemu stworzeniu. Nie chodzi, żebyśmy pojechali do Afryki i tam głosili Ewangelię, bo te słowa Pan Jezus wyjaśnia w Dziejach Apostolskich. W Jerozolimie, w Samarii, w Judei, Samarii i tak dalej, dalej, dalej. Głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu tam, gdzie jesteście. Ale taką Ewangelię, którą ja wam przekazałem. Ewangelię Krzyża Chrystusowego, która jest mocą Bożą. Drodzy, droga do zwycięstwa, do osiągnięcia celu w górze w niebie, wiedzie poprzez nieustanne trwanie w Bożej Ewangelii i zwiastowanie Chrystusa ukrzyżowanego. Pan Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza w dziesiątym rozdziale takie słowa. Wiersz trzydziesty drugi. Każdego więc, który mnie wyzna przed ludźmi, i ja wyznam przed Ojcem moim, który jest w niebie. Ale tego, kto by się mnie zaparł przed ludźmi, i ja się zaprę przed Ojcem moim, który jest w niebie. Trzecia rzecz, która dała zwycięstwo świętym i która wprowadziła ich do wspaniałej chwały w górze w niebie, do domu Ojca. A oni zwyciężyli diabła, ponieważ nie umiłowali swego życia tak, by raczej je obrać niż śmierć. Inne tłumaczenie, które pozwolę sobie zacytować, mówi tak. Nie pokochali też swego życia na tyle, by cofnąć się w obliczu śmierci. Oni zwyciężyli, ponieważ nie umiłowali swojego życia tak bardzo, aby cofnąć się w obliczu prześladowania, w obliczu groźby utraty pracy, może w obliczu utraty przyjaciela bardzo dobrego, a może w obliczu utraty czegoś więcej, życia swego. Nie umiłowali swego życia ponadto. Dla nich najważniejszą rzeczą, najwyższą wartością był Chrystus, dla którego bez względu na to, co by ich nie spotkało, byli gotowi złożyć najwyższą ofiarę dla Pana. Drodzy, radykalne opowiedzenie się po stronie Chrystusa zawsze będzie stawiało nas w obliczu dokonywania trudnych wyborów. Wyborów pomiędzy przyjaźnią ze światem, a przyjaźnią z Bogiem. Wyborów pomiędzy uzyskaniem jakichś przywilejów w tym świecie, a może utraty jakichkolwiek przywilejów nam należnych. Szatan będzie akceptował nasze e, ugodowe ze światem chrześcijaństwo. Będzie się cieszył, gdy będziemy mówić o Bożej miłości, ale nie o Bożej świętości. O tym, co jest miłe, przyjemne dla ciała, ale nie dla ducha. Gdy będziemy żyć według swoich własnych wartości, nie zwracając uwagi na święte Boże zasady ustanowione dla nas. Ale jeżeli będziemy chcieli stanąć mocno i stać mocno na gruncie krwi Baranka Bożego i Słowa Bożego, gdy będziemy chcieli iść w mocy Ducha Świętego z odwagą zwiastować Bożą Ewangelię, zbawienie w Jezusie dokonane na Golgocie, wówczas zacznie pojawiać się wrogość, nienawiść, szyderstwa, wówczas zaczną pojawiać się groźby utraty przyjaciół, może dobrej pracy, może więzienia, a może nawet śmierci. I tylko wtedy, gdy w swoim życiu umiłujesz Pana Jezusa ponad wszystko, tylko wtedy, gdy będziesz brał swój krzyż na siebie, by naśladować Pana Jezusa Chrystusa, będąc gotowym do, do złożenia każdej ofiary, jakiej będzie wymagała wiara w Jezusa, tylko wtedy odniesie zwycięstwo nad diabłem. Ponieważ, jak mówi Jan w pierwszym liście Jana w czwartym rozdziale, ten, który będzie w tobie, jest większy od tego, który jest w świecie. Więc od tego, jakiego wyboru dokonamy w swoim życiu, jakiego wyboru będziemy dokonywać każdego dnia w swoim życiu, od tego, po której stronie się opowie w swoim życiu, po której stronie krzyża dziś staniesz, będzie zależało to, czy jako zwycięzca wejdziesz do wiecznej radości w domu Ojca swego w niebie, czy też jako przegrany pozostaniesz na tej ziemi z władcą tego świata. Pan Jezus powiedział, tak to staną się wrogami człowieka domownicy jego. Kto stara się zachować życie swoje, straci je, a kto straci życie swoje dla mnie, znajdzie je. Mnie prześladowali i was prześladować będą. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Pismo Święte mówi o biegu, który nie kończy się wraz z tym przemijającym życiem tu na świecie, lecz ma zapewnienie wspaniałej chwały w niebie. I do tego biegu dzisiaj pełen łaski miłości Bóg zaprasza ciebie. Czy może być coś wspanialszego od tego, by być dzieckiem Bożym? By być reprezentantem samego Boga w tym grzesznym świecie? Być reprezentantem swojego Stwórcy w tym wspaniałym, wielkim biegu życia?
Pan Bóg zaprasza dziś każdego do rozpoczęcia nowego życia, do rozpoczęcia nowego biegu, którego meta znajduje się w niebie. By rozpocząć ten wspaniały bieg swego życia, nie musimy być kimś znaczącym. Nie musimy mieć jakiegoś określonego wieku. Nie musimy mieć sponsorów, jak ostatnio mówiłem. Nie musimy być jakimiś wielkimi w tym świecie. Wystarczy, że przyjdziemy do Pana Jezusa Chrystusa, pokorze swego serca i powiemy Mu, że chcemy być Jego własnością. Pan Jezus Chrystus zapłacił za ciebie, za mnie najwyższą cenę, abyś teraz mógł należeć do Niego i być Jego reprezentantem w tym grzesznym świecie. Kiedyś pewnego razu w Anglii w kościele była zbierana kolekta i chodził taki pan z tacą i zbierał pieniądze. I w jednym z rzędów tego kościoła siedział mały chłopczyk. Nie miał nic. Ale gdy ten pan z tą tacą podszedł, on powiedział: proszę pana, proszę tą tacę postawić na ziemi. Wiecie, on nie wiedział po co, ale zrobił to. Ten mały chłopczyk stanął na tacę i powiedział: wie pan co, ja nie mam nic, ale siebie daję w ofierze Bogu. Gdy ten chłopiec podrósł, tak jak ofiarował się Bogu jako małe dziecko, wyjechał na misję i swoje życie poświęcił dla Chrystusa. Na zwiastowanie Ewangelii, na zwiastowanie zbawienia w Jezusie Chrystusie i dla Chrystusa oddał swoje życie. Pan Bóg nie chce czegokolwiek z twojego życia, z tego, co posiadasz. On chce ciebie. Jeżeli dzisiaj siebie Mu nie oddasz, to być może jutro nie będziesz miał ten, tej możliwości. Dlatego zachęcam ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa, abyś to uczynił. Jeżeli to uczyniłeś, jeżeli ja to kiedyś uczyniłem, ale odeszliśmy od Pana, to On również wzywa ciebie i mnie, abyśmy stanęli po tej właściwej stronie, abyśmy stanęli na tej tacy i powiedzieli: oto, Panie, jest moje życie. Zrób Ty z nim to, co Ty chcesz, aby Twoje imię było uwielbione. Jeżeli rozpoczęliśmy ten bieg, drodzy, swojego życia, a pojawiły się w nas, tak jak wspomniałem, rzeczy, które być może spowodowały, że zaniknął ten zapał dla Pana, nasza gorliwość, to również weźmy dziś do ręki ten wspaniały miecz Ducha Świętego. Przyjdźmy pod krzyż Chrystusa i pozwólmy, aby moc Jego krwi, oczyszczającej i uświęcającej, spłynęła ponownie na nas. Abyśmy mogli podjąć tą walkę o wiarę Tą walkę o ten bieg, do którego zostaliśmy powołani i dotrzeć jako zwycięzcy do celu. I kończąc, chciałbym odczytać słowo zapisane w liście do Hebrajczyków w rozdziale dziesiątym, gdzie autor tego listu w wierszu trzydziestym szóstym mówi tak. Albowiem wytrwałości wam potrzeba, abyście, gdy wypełnicie wolę Bożą, dostąpili tego, co obiecał. Bo jeszcze tylko mała chwila, a przyjdzie ten, który ma przyjść i nie będzie zwlekał. A sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie. Lecz jeśli się cofnie, nie będzie dusza moja miała w nim upodobania. Lecz my nie jesteśmy z tych, którzy się cofają i giną, lecz z tych, którzy wierzą i zachowują duszę. Czy jesteś z tych dzisiaj, czy nie? Amen.